Żebyś nie mógł się najeść. Byś jadł ich cały... Nie, tam się tego nie boję. Tam się tego nie boję, Rafał. Ja się tego nie boję.
Ogarnąć.
Teraz w nocy.
Nie, jutro, bo jest cieplej trochę tam pogrebić.
A, jutro.
No. Się <laughs> pakował, ty.
A no.
Ty nie są dla mnie, ja już raz miałem, ty.
Tak, bo te kawałki są fajne niektóre.
Tak?
No.
Jesteś, mówisz, że znasz swoją wartość.
Kupować gitarę, kurwa.
Ale gdzie? A kurde masz tam, masz tam?
Akordeon, no nie wiem.
Powiedz majcie mi raz, bo jest. Tatuś!
No wygoniłem.
Ja się bardzo się jest.
No to tu do mnie...
A teraz zajaramy
Rafał.
Stary.
kozaka.
Jutro biorę tego.
No.
Pójdziesz ze mną?
No, a z kim? Z tatusiem.
Na święta chcesz jechać do mamy, jak trzeźwy jesteś, takie płaczesz, Leszek.
Chusteczkę ci dać? Chusteczkę.
Słuchaj, ja wiesz co, mam tyle sobie nie mogę być pijany.
Chusteczkę ci dać?
Musisz być pijany, no.
Ale masz organy gram. Nie, to jest nie to samo. Bo Rafał, jak się na organach, na klawiszach na keyboardzie, to jest co innego jest.
Masz luz.
To ja to mówię, że luz.
O co chodzi?
Same tylko wspomnienia lecą.
Lemon Cherry Churros.
Piosenki? Ja nie wiem, o co chodzi.
Weźmiemy tego małego.
Lalką nie byłem.
Nie wiesz? Ale ja sobie, bo ja mam tyle, tyle przeżyć.
Ja pierdolę. Jakiś kozacki towar.
Co przeszłeś?
Co ty przeżyłeś? Na garkach grałeś?
Zresztą widać. Co to kurwa jest, ty?
Garki organy. No. Miałem 7 lat.
Na patelniach?
Widzicie to?
Nie, albo nie akordeon organy,
Ja pierdolę, jak to wygląda.
No.
Myślałem, że się świeci, kurwa, ty.
A na płocie kto kurwa grał?
Hit, kurwa.
no garki.
No.
Masakra.
A z garką to się zapomnieć naciągało, łbem się robiło.
Co to kurwa było? Świeci się.
Dwie przygrywki.
A czym naciągałeś?
Co ono
Folię?
Świeci się pierdolony.
A jak?
Folię na garki.
A jak?
Nie mogę go dobrze pokazać.
Dwa patyki jedziemy, everybody.
Cyk. Kurwa, kozacki towar jakiś.
Dobra, idę, bo za głośno tu. Na razie.
I sobie, weźmie akordeon tamburem.
Patrzcie, jakie zieloniutkie ma ten, kurwa, to o co tu kurwa chodzi?
Wtedy zagramy i iść na
I pójdziemy i na
Co
promenadzie,
weselu nawet zagrać.
sztuczne kurwa jest? Co to kurwa?
A jak nie?
I na promieniach słonecznych też.
Ja pierdolę, jakie zieleń.
A jak nie tak?
Na działkę do gęsi go weźmiemy.
Czajcie?
A jo!
No właśnie, on był tam, nie był.
Ja nie byłem.
On nie był.
Bogdan będzie dla gęsi, będzie dla kury i gęsi grał.
No.
A, tej. Nie, tableta nie.
To się nie zna.
Tamburem.
Tamburę, komórkę.
No i
Trzyma. Już ja wychodziłem po machorkę tam jeszcze.
Co tam, życzenia płonie? Dzisiaj drzwi będą robione?
Ty wiesz co? Ty mnie wczoraj przywiozłeś tutaj, ja tu nie widziałem, jakieś zniszczenie.
Lemon Cherry Churros.
nie wiem, bo...
Czyli strawberry and lemon
No a to po co patrzysz?
Młotek zajebał.
cherry.
Co? Brawo.
Brawo ja.
Może,
Co?
A ja
Nie będzie studia. Chciałeś studia, mieć Leszek, nie będzie studia.
no,
Będzie.
Ciebie pobili, no już cię pobili.
nie, spa, o książka.
Będzie, będzie, będzie.
No, będzie.
Dobrze.
Tak, będzie po to, żeby przychodzili chlać tutaj.
Nie, nie, a kawałki mana będzie.
Kolendy?
Kolendy też grał, no.
Dobra, chodź po ten gips jedziesz tam.
No właśnie, idź sobie po tą machorkę sam. Masz. Masz.
Machorkę?
I wszystkim dałem.
A nie da.
Ja chciałem wyjść, ale on mnie nie puścił. Zamknął mi drzwi.
Weź, weź.
Dobra, jedziemy.
Gadacie na siebie wszyscy, gadacie.
Jedziemy.
Żeby takie były wyświetlenia, to musisz iść do tych firm, gdzie tam ci niby dziwni influencerzy z nimi współpracują, wiecie, siedzą z tymi wielkimi małolatą z drugiej strony, nawijają i wtedy piszą do maila, do takiej firmy, słuchaj ta PPP, że chcemy z wami współpracować, a oni mówią tak, dobra, to w zamian sprzedacie nam waszą duszę. Jak sprzedacie duszę, to my was zrobimy takich. I oni są zamany bany, ale to kiedyś to jeszcze jako tako tam było, a teraz to już pierdolone. Siema Lim, dzięki za trójkę, elo, pozdro, yo. Czemu nie mogę dać polu?
No dobry ten towar.
Siema, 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 Sławuś, słuchaj, dobry wieczór, pozdrawiam, elo Bożena.
Strzeliła ta mała zielona pestka przed chwilą.
Celeste, hej, gdzie jesteś?
Kurwa, całkiem, całkiem ciekawe.
Słuchaj ta, czekajcie, czekajcie, bo to jakaś menda. Klawesy, tak, robiłem ci dzisiaj, do gęby, pamiętasz? Do gęby ci się robiłem, siedziałeś na dole. Już wam opowiadam, co się stało, słuchaj ta.
No, no, no. Ciekawy. Truskawki i lemon cherry churros.
Ty dostajesz banicję na 10 sekund, które chcą po prostu, no, promują, to nie tylko o to chodzi, wiesz.
Churrosy.